Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Pochwal się swoimi bitwami. Moim oraz Państwa gościem dzisiaj jest kapitan Jacobs z drużyny P W E. Kapitan Jacobs zaprasza Was na pokład niszczyciela japońskiego, jest to Yamagiri. Fakt faktem, zatapia tylko dwa okręty, ale zdobywa tutaj dużą ilość medali oraz odznaczeń, no i robi potężny damage w wysokości trzysta czterdzieści siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, ponieważ robię powtórki Waszych bitew oraz gromadzę wiadomości na temat okrętów, które za niedługo zawitają do Waszych portów. Także pozdrawiamy serdecznie pana Jacobsa, no i zapraszam Was gorąco do oglądania. No i już mamy tutaj Montanę wyświeconą. piętnaście kilometrów od Yamagiri, do tego jest Donskoj, tutaj trzeba bardzo uważać. Jest radar. No, w tej chwili uciekamy, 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 bo może tutaj się stać krzywda. No, trafia delikatnie jeszcze do tego jest Kitakaze, jest tutaj radar. Kapitan jednak nie odpuszcza na Yamagiri, oddaje strzał do tej Kity. Walczy artyleryjsko. No Yamagiri troszeczkę już H P zgubiło, z dwudziestu sześciu na osiemnaście tysięcy, siedemnaście tysięcy. No i to właśnie to, co widzimy, że wsparcia praktycznie żadnego. Torpedy załadowane. Na chybił trafił dwie paczki. O, chyba trzecia również. Ja podejrzewam, że tam kapitan chce zlikwidować to tego Kitakaze. Gdzieś tam się na pewno czai, będzie chciał przyjmować kapa. Jacobs prosi o wsparcie, ale no niestety.
No i jest kita, jest kita i czy ta kita dostanie tutaj wiązkę torped, zaraz zobaczymy. Jest trafiony, <laughs> dostał jedną torpedą, dziękujemy temu panu za uwagę. I już jest y, piękne trafienie. Mamy tutaj jeszcze Montanę, kapitan stawia dym, będzie próbował obijać z dymu tę Montanę, no i poszła tam salwa, jedna, druga. Za czterdzieści dziewięć sekund będzie przeładowanie, słuchajcie, torped i no chyba, że te torpedy jeszcze podejdą do Montany. Kapitan nie pokazuje tych torped. No i jedziemy artyleryjsko. Widzę, że tutaj jednak Jacobs na Yamagiri zagrywa również artyleryjsko. Nie jest tutaj cichym mordercą, jak większość kapitanów na Yamagiri, którzy podejmują walkę tylko i wyłącznie na torpedach, a to jednak można też i zagrać na artyleryjsko. pięć sekund i kap będzie przyjęty. Tak jest, jest kap przyjęty. Korzystając tutaj z okazji, to tego dymu, że dym jest, to można sobie postrzelać do woli. Donskoj tam odpłynął, więc tutaj jeszcze był jakiś tam radar. No i zobaczcie, kogo witam, kogoś. Złoty Lew wypuścił sobie tutaj samoloty do tego dymu, ale nie spodziewał się, że Yamagiri już odpłynęło stąd. Poszły trzy paczki torped. Ależ tu gra ryzykownie, kapitan. Zobaczcie. Jest jedno trafienie, jest i podpalenie. Pięknie. No tutaj jestem troszeczkę zaskoczony. No i torpedy idą chyba do tego, do tej Montany. Zaraz chyba Montana przytuli co, co nieco. Minuta jeszcze jest tam trafienie i dwiema torpedami. Będzie jeszcze coś? Tak jest. Zobaczcie. trzydzieści tysięcy ponad e, tutaj dostał. Jeszcze ma zalanie. I jeszcze tam... <laughs> Ha, jak tam pięknie zbiera żniwo. <laughs> No coś nieprawdopodobnego. czterdzieści sekund i będziemy mieli następne tutaj wyrzutnie torped załadowane. Kapitan już ma sto pięćdziesiąt cztery tysiące zrobionego damage'u.
O, jest i Schlieffen, jest tam jeszcze Patryk. No i teraz poszły tutaj dwie paczki torped. No teraz nie chciałbym, żeby się tutaj Yamagiri wyświeciło. Jeżeli się wyświeci, będzie w wielkich kłopotach. Ta artyleria dodatkowa zapewne zrobi tutaj konkretną robotę, ale z tego co widzę, to Schlieffen będzie wpływał między te dwie górki. No i myślę, że tam coś dostanie, jakąś niespodziankę mm, od Jacobsa, łowcy C C boxów. I poszło, uwaga. Czekamy. Jest trafiony, <laughs> a tu dostał pięknie. Jest zalanie, torpeda jest w celu. Niektóre torpedy rozbijają się o górkę, ale jest następna torpeda za siedemnaście tysiączków. I mamy dym. Teraz trzeba go podpalić, tak jest, on to miał zalanie. Dobra decyzja kapitana. Jest podpalony, on już będzie w tej chwili nabijał damage. I ten Schlieffen za chwileczkę chyba pójdzie na dno. Jest tam Niewski. Niewski jest jedenaście, prawie, no prawie dwanaście kilometrów można powiedzieć. Trzeba odpłynąć ten kilometr i będzie spokój. Tak jest. dwadzieścia cztery sekundy do przeładowania nowego zestawu torped. Tutaj jeszcze gdzieś był Daring, który goni Shimakaze. Jest radar. Kapitan wchodzi w radar i radar z Niewskiego już znika, więc tutaj zostaje ten Patryk, ten pancerniczek, no i Daring odpływa, nie znalazł tam Shimy, bo tutaj troszeczkę Moskwa jemu pomaga radarem i Daring jest w tej chwili obijany, ale skupmy się tutaj na, na walce. Jest Niewski, dziesięć kilometrów. No, kapitan zatrzymał się, czeka na tego pancernika, super pancernika, ale jeszcze jest tutaj dobry kąsek, płynie, zobacz. Jest i Golden, czyli złoty lew. Do tego tam jeszcze mieliśmy, jednak Patryk się też pokazuje, on chyba wpływa w tą samą szparkę, że tak powiem, to tam zatonął Schlieffen, ale jednak złoty lew.
No i tam pancernik się nam teraz pokazał. Poszła jedna paczka torped w jego kierunku. E, czy on zdąży tutaj uciec za górę? No ciężko powiedzieć, ale mamy tutaj Patrysia. E, tak, oczywiście mm, mówię swoim sloganem, jest on tutaj schowany właśnie tu, gdzie zginął Schlieffen, gdzie zatopiony został Schlieffen. No i Yamagiri jest już w tej chwili zlokalizowany. Czyżby tutaj któryś był z niszczycieli dodatkowo, czy tutaj ma, jest jednak niszczyciel? Jest i patrzcie się, jest i Patryk. Jest Patryk, jest tu wyświecenie. No i teraz zobaczmy, co się będzie działo. Poszły wszystkie paczki, które miał na podorędziu kapitan. No już w tym momencie nic nie zrobi. Patryk, tak jest, on tu dostaje wszystkie torpedy. Temu panu już dziękujemy. Jest radar. Jest radar albo od Donskoja, albo od Niewskiego. No ciężko powiedzieć, teraz trzeba czym prędzej uciekać, chować się za górę. No i jest tutaj rafienie. No będzie teraz ciężki orzech do zgryzienia. W dalszym ciągu jest i radar. E, Yamagiri jest bardzo mocno obijany. No i chyba to będzie finał tego wszystkiego.